Zadanie dziesiąte. Dany jest nieskończony ciąg geometryczny A od n, określony dla każdej liczby naturalnej n większej równej 1, którego iloraz q jest równy pierwszemu wyrazowi. Ok, czyli już coś tam wiemy. O. I spełnia warunek moduł q mniejszy od 1. A to znaczy, że będzie istniała suma nieskończona tego ciągu. Stosunek sumy Sn wszystkich wyrazów tego ciągu o numerach nieparzystych do sumy Sp wyrazów o numerach parzystych jest równy różnicy tych sum. Oblicz Q. Czyli tak, Q jest szukane, ale suma wyrazów nieparzystych do sumy wyrazów parzystych jest równa się różnicy tych dwóch sum. <clears throat> To tak, jeżeli pierwszy wyraz to jest Q, a Q to jest po prostu Q, no to w takim razie można powiedzieć, że każdy wyraz tego ciągu no to będzie Q do n tej. Czym w takim razie jest ta suma nieparzystych? No oczywiście to będzie A1 plus A3 plus i tak dalej i każdy wyraz o indeksie nieparzystym. To te wyrazy co drugi też tworzą pewien ciąg. Można by powiedzieć, że to jest ciąg, którego pierwszym wyrazem jest, powiedzmy, że jest to jakiś nowy ciąg, o którym wiemy, że to jest, tworzą go wyrazy ciągu A o indeksach nieparzystych, ale co wiemy o samym ciągu B? No jego pierwszym wyrazem jest taki sam jak w A, czyli jest Q, a jego ilorazem, to nazwę go Q z takim indeksem duże N, żeby było tak jak tutaj przy sumie, no jest Q kwadrat. W takim razie ta suma nieparzystych ze wzoru na sumę nieskończonego ciągu geometrycznego będzie pierwszy wyraz przez 1 minus iloraz. A iloraz w tym wypadku to jest q kwadrat.
Analogicznie postępując dla sumy parzystych, czyli że jest to A2 plus A4 i tak dalej, i każdy wyraz o ciągu parzystym, można powiedzieć, że to jest jakiś też nowy ciąg, który tworzą parzyste wyrazy ciągu A o indeksach parzystych, a to znaczy, że C1 to jest A2, czyli to jest Q kwadrat, a ilorazem tego podciągu parzystych też jest Q kwadrat, bo to są w końcu wyrazy następujące co dwa. W takim razie sumę wyrazów parzystych dałoby się opisać jako Q kwadrat przez, a mianownik będzie taki sam, 1 minus Q kwadrat. To teraz jeżeli te dwie prawe strony podstawimy do tego podanego w zadaniu warunku, to otrzymamy suma n przez suma p, a po prawej różnica. To otrzymamy. No, napiszę to może z taką aż przesadną starannością. Kwadrat, a po prawej ma być różnica. A to znaczy, że mogę tą prawą stronę sobie tu skopiować i wkleić. I jeszcze raz wkleić. I między nimi będzie minus, ale przy parzystych jeszcze jest kwadrat. O! Co dalej? Po lewej stronie mianowniki są takie same, więc się skracają i teraz, no więc się skracają. Po prawej stronie mianowniki są takie same, więc od razu będzie można to zapisać za pomocą jednego wyrażenia. Czyli tutaj mam Q przez Q kwadrat, a tutaj mam Q minus Q kwadrat. Napiszę to od razu tak, bo w mianowniku jest 1 minus Q kwadrat, więc tenże mianownik mogę napisać tak.
Teraz te wyrażenia można skrócić. Obustronnie można podzielić tą równość przez q, otrzymując 1 przez q kwadrat równa się 1 przez 1 plus q. Oznacza to, że mamy dwa wyrażenia, których odwrotności są sobie równe. Ale to przecież oznacza ni mniej, ni więcej, że odwrotności tych odwrotności też muszą być sobie równe. Albo inaczej mówiąc, można by obustronnie pomnożyć przez oba mianowniki naraz, otrzymując q kwadrat równa się q plus 1, czy tam 1 plus q. Albo w postaci równania kwadratowego q kwadrat minus q minus 1 równa się 0. Takie równanie rozwiązujemy metodą najbardziej tradycyjną na świecie, to znaczy z delty. To będzie 1 minus 4 razy 1 plus 4, czyli to jest 5. Delta jest dodatnia, więc będą istniały teoretycznie dwa takie Q. I to będzie co? 1 minus pierwiastek z delty przez 2a, a drugi to będzie 1 dodać pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 5 przez 2a. Na początku było tam założenie, że moduł Q jest mniejszy od 1. No zresztą bez tego założenia nie istniałaby suma wszystkich wyrazów ciągu nieskończonego. Widzimy więc, że Q2 tego warunku nie spełnia, czyli jeśli to była powiedzmy pewna dziedzina dla wielkości Q, to 1 plus pierwiastek z 5 jest czymś większym niż 2, więc odpada. 1 minus pierwiastek z 5 przez 2 jest wartością, która jest rozwiązaniem tego zadania.